Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tu Andrzej...
Dzisiaj jest pier pierwszy dzień świąt, tak?
Yy, Boże, no pięćdziesiąt, Andrzej Geremek to
Wielkanoc.
Prac pracownik, pracownik, pracownik.
jeszcze nie jest do końca na y, trzeźwy, nie najebany, ale oczywiście y, chciałbym stwierdzić dwie rzeczy, że już mam dość.
Pracownik jaki? Pracownik umysłowy, więc...
Ktoś chodzi po suficie, y, nastawiłem pułapki, oczywiście tak, yy, zawiązałem nitkę na schodach, yy, postawiłem miednicę przed schodami na strych, tak, miednica wylana, yy, yy, nitka zerwana, nie wiem, kto to chodzi, kto to robi, czy to jest na złość, czy, czy to jest coś.
No ale tobie chodziło o lajty jakieś, tak?
Biała dama.
Tak, tak.
Ale co z, biał... co z białą damą? Co tam z tym strychem?
No właśnie, no dalej nie wiadomo, bo o, o to chodzi, że tego, że niby, nie, niby nikogo nie ma, a ktoś tam, a ktoś tam chodzi.
Ale ktoś jest.
Yy, tak, słyszałem,
Ale słyszałeś takie coś?
Co noc.
słyszałem kroki yy, po schodach, po drabinie i tego, i, i postawiłem miskę specjalnie, yy, przyciągnąłem yy, nitkę na schodach i nitkę tak zerwana, yy, miska, jak, jak to się mówi, wyjebana,
Andrzej, co to może...
czyli kto, ktoś musi być.
Andrzej, co to, Andrzej, co to może być?
Nie wiem.
Krzysztof nie słyszy, bo jest głuchy, tak?
Krzysztof, Krzysztof nie słyszy, ja też e, nie, nie, nie.
A widziałeś coś, jakieś te? Ale słyszeć słyszałeś, tak?
Słyszeć? Słyszałem.
No to dlatego ja poruszałem kiedyś ten temat.
Ale, ale, ale Jacku, ja, ja myślałem, że to y, może jakieś y, zwidy, czy coś, wiesz, no głównie, wiesz, coś się przyśni, y, różnie było. Ale y, po tym temacie jestem pewny, że coś, ktoś tam jest.
Na bank.
Na bank. No skoro y, nitka była zerwana, y, miska y, wywrócona,
Wywrócona.
Wody nie było.
wody nie było.
Wypita? Czy było mokro?
Nie, było mokro.
A ślady?
Tylko, tylko było, tak, ślady były y, bosych stóp.
Czyli ślady powinny być. Dziecięce, męskie, damskie?
Słuchaj, w tej chwili nie mogę tego określić.
Rozmiar czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dziewięć?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Kopy, kopyta.
Czy kopyta?
Może, e, nie. E, był tu albo damskie, albo, e, albo,
Męskie.
Męska.
albo nie, dziecięce e, stopy.
Jesteś, czy jesteś przerażony tą sytuacją? <laughs>
Czy masz o to drugie pytanie, czy ja czy jestem prze, przerażony?
Tak, słuchaj, no właśnie.
Nie, jestem prze, przerażony, bo, bo nie, bo nie, bo nie wiem o,
Dlatego, dlatego dzisiaj musiałeś się znieczulić, tak? Na, trze na trzeźwo nie da tam się być.
nie, nie, no koniecznie, bo inaczej nie, zasnąć, nie słyszeć, nic nie robić, tylko spać, wstać do pracy i chodu.
Nie da się. Ko koniecznie trzeba. Żeby zasnąć i nie słyszeć. A wysrać się?
Strach,
Co?
A, wys a wysrać się?
No to w międzyczasie, ale a już jego to już pominę. Ale naprawdę, co tam się dzieje, nie wiem. Czy ktoś tam kogoś zamordował, czy, czy ktoś tam się powiesił, czy co zrobił, nie wiem, nie mam pojęcia.
Może ktoś się powiesił tam?
To trzeba do Krzyśka.
Trzeba zbadać, trzeba zbadać strych.
On wie o tym domu najwięcej. Ja już mam po prostu nieraz dość.
O.
Nie, nie,
A ty nie sądzisz o... Andrzej, czy nie sądzisz, że ta zła moc może na... przyjść tutaj w tym momencie? Za tobą? Pod twoją czapką, pod twoją kurtką?
nie wiem, nie wiem.
To jest zły duch.
Jacku, nie,
A jakby wezwać jakie, jakie, jakiegoś tego egzorcystę?
Egzorcysta.
Krzysztofa Kononowicza.
no raczej tego egzorcysty bym nie wezwał, bo to i tak by nic nie dało.
Może księdza.
Może księdza trzeba wezwać.
No, może.
Ale trzeba dać dwa złote przynajmniej.
Nie wiem, nie wiem, co z tym
Dwieście.
dwieście dwa?
zrobić, jak,
Tysiąc dwieście.
tysiąc dwieście dwa.
jak, jak, jak na to poradzić.
Ale jesteś pełen obaw, tak? I boisz się wrócić tam, dlatego tutaj jesteś. Tak?
No, się boję, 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 boję.
To nie to, że Krzysztof nie chce cię wpuścić, tylko boisz się wrócić.
Nie. Nie, się boję wrócić, bo nie wiem. Od, odkąd mieszkam u Krzysztofa, to mam jakieś koszmary,
Tak? Moczy się w nocy?
z, złe, nie, nie, może, yy, nie, może się nie moczę, ale mam, a, a to nie wiem, nie, nie tego, tego nie sprawdzałem, ale naprawdę, mam złe sny, mam złe wspomnienia, czy tragedia.
Ale nie ty! Ja mówię Krzysztof.
I naprawdę, do tego domu nie wchodźcie, nie zaglądajcie i czym mniej widzów, tym jest lepiej. Nie, nie wiadomo na kogo e, spadnie klątwa.
Część druga. Jestem w szoku, co ty powiedziałeś do mnie. Musimy to nagrać.
Tak, tak, ale Jacku, yy, wyobraź sobie, że jestem w dużo większym szoku, bo ja tam mieszkam, bo ja tam yy, jakby wynajmuję część pokoju i naprawdę jestem w bardzo wielkim szoku, bo to, co mnie spotyka, to jest koszmar. Nawiedzają mnie jacyś y, ludzie w snach, w snach, w snach, no ktoś, ktoś mi się y, przyśni, jakaś kobieta, jak, jakiś coś, czyli coś, coś tam musiało się stać nie, niedobrego. Naprawdę. Nie, nie, nie ukrywam tego. Chciałem to i mówię przed kamerami, żeby wszyscy wiedzieli, co się dzieje.
No tak.
Naprawdę, Szkolna siedemnaście to jest tak nawiedzony dom, że naprawdę ciężko to wytłumaczyć.
Czyli może Krzysztof... <clears throat> Krzysztof... Krzysztof nie jest taki zły, jakiego go kreują.
No może, no może nie, ale
To to są te demony może.
tak, ale Krzysztof, Krzysztof chce, żeby ktoś, ktoś był z nim. Oczywiście, ale jak, jak to przeżyć, jak to wytrzymać, jak to, nie wiem,
No, znieczulić cię trzeba.
znieczulić się. Jakiej? Jakiej?
Znieczulić cię trzeba. Znieczulić, bo inaczej...
Ale dobrze, jeśli ktoś, jeśli w snach ktoś mi się pojawia, e,
Ile można, tak? A kto... Co ci się pojawiło właśnie? Powiedz o tym śnie.
biał, biała dama, która chce e, Krzysztofa udusić. No, no i chciałem zareagować, zostałem cały sparaliżowany, e, nie mogłem się z łóżka ruszyć. No niestety, no, nie wiem, nie wiem, to jest fatum, nie wiem, co, co to jest, nie chcę, nie chcę tego dalej roztrząsać, bo naprawdę
To jest przeżycie?
to jest przeżycie.
Miałeś kiedykolwiek tak...
Jacku, Jacku,
Czy miałeś kiedykolwiek takie przeżycie w swoim...
nie, nigdy, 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 pierwszy raz,
To pierwszy raz, pierwszy raz tak się... Tu na szkolnej, tak? Co o tym sądzisz, powiedz?
że chciałbym, chciałbym coś po, pomóc, a, a jestem sparaliżowany.
Jednak coś istnieje, tak? Życie po życiu. To jest życie po życiu.
To jest życie po życiu chyba.
Czyli kto ciebie nęka? Kto tam mieszka w tym domu?
Nie, nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Kogo tam powiesili?
Nie wiem.
Albo gardło. <laughs>
Nie wiem, yy, Jacku, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Yy, to trzeba do Krzyśka.
Zrobimy dochodzenie? Będzie dochodzenie, nie ma wyjścia.
Nie ma wyjścia.
Ja zapytam Krzysztofa. Niech opowie prawdę. Jak to by...
Nie, nie, bo
Co on...
takich, takich snów wcześniej nie miałem.
A o której w nocy cię budzi to?
Pierwsza, druga w nocy.
A o trzeciej trzydzieści też masz takie?
No tak do siedemnastej.
A w...
I tak non stop.
A wzwód jest czy nie ma?
Nie ma.
<laughs> Czyli to duch. <laughs>
Nie, czyli, czyli to, to nie są sny erotyczne.
Tak. Czyli to jest prawda.
No, czyli, no chyba tak.
Co z tym zrobić?
Nie wiem.
Modlić się.
Modlić się dla Krzyśka yy, coś przekazać, żeby coś też się pomodlił za te zmarłe dusze.
Zmówmy. A on nie umie. Jutro go zapytamy, czy umie Ojcze Nasz. Niech powie. On ciebie cały czas o to dopytywał.
No właśnie.
Nie, zapytamy jego, niech powie, wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego.
A dzisiaj, a dzisiaj właśnie powiedziałem, całą, całą modlitwę.
Zobaczymy, czy on powie. Powiedzieliśmy razem, Andrzej.
Tak, tak, tak.
Tak. O, a co, my nie, powiedzi- nie powiemy? My wszystko powiemy. Ja byłem ministrantem. Z Wojtkiem Suchodolskim chodziliśmy do jednego kościoła.
A, dzisiaj.
No, tak. Na tacę zbieraliśmy. Jeden kradł, drugi wydawał. Żartuję. To, to był żart. Akurat. Dobra, wróćmy do tej... Do tych straszeń. A ty mia- miałeś taką sytuację, że ktoś w kiblu wodę spuścił?
A. No, no, nieraz, no.
<laughs> Ale a to może Krzysztof był, czy nie?
Nie, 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 nie.
On nie spuszcza wody?
Krzysiek nie.
O Jezus Maria, no.
No, zresztą, e, no, zresztą, sobie, e, teraz też to samo robi.
Zależy, co wyleciało, tak?
Nie spuszcza wody. O.
Nie odbieraj na chwilę. Nie odbieraj. Odłącz. Odłącz.
A.
Nie dzwoń, odbierz. Dobra.